Witam Państwa serdecznie w studio telewizji Dla Ciebie. Dzisiaj kontynuujemy w serię programów, w których będziemy pokazywać kandydatów do Parlamentu Rzeczpospolitej Polskiej. Dzisiaj moim Państwa gościem pan Marek Węgrzynowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam serdecznie.
Nie jest pan dobrze znany w Jaworznie, ale ma pan duże związki z Jaworznem. Tak na wstępie, jak mógłby się pan przedstawić?
Oczywiście, że tak, to znaczy nie mieszkam w Jaworznie, ale od blisko dwudziestu lat jestem właściwie, można powiedzieć, ciągle związany z tym miastem. Stąd pochodzi moja żona. Pierwsze randki, pierwsze spotkania to właśnie Jaworzno, to właśnie tutaj w centrum, to właśnie na dzielnicy Łubowiec, tam się spotykaliśmy i tam jestem co tydzień na obiedzie u moich teściów, dlatego bardzo dobrze znam bolączki miasta Jaworzna, wiem, jak się ono zmienia, wiem, co trzeba by dla niego zmienić. No, trudno nie być związanym z tym miastem, jeżeli codziennie przebywa się z osobą, która z tym miastem jest związana od urodzenia, czyli z moją żoną.
Do tego akcentu jaworznickiego jeszcze powrócimy, a tak na początek, czym się pan zajmuje na co dzień? Co jest pana takim konikiem i dlaczego pan postanowił, żeby ubiegać się o mandat posła?
Z wykształcenia jestem prawnikiem, jestem dyrektorem Powiatowego Urzędu Pracy, wiceprzewodniczącym Konwentu Dyrektorów Powiatowych Urzędów Pracy Województwa Śląskiego i od dwudziestu lat zajmuję się działalnością społeczną. Działalnością społeczną, która polega na pomaganiu osobom, które tej pomocy potrzebują. Udzielam bezpłatnych porad prawnych dla wszystkich osób i tutaj muszę zwrócić uwagę, że nigdy nie kieruję się, czy ktoś ma jakieś poglądy polityczne. Nieważne są dla mnie poglądy, przekonania, jaki ma kto światopogląd, liczy się dla mnie człowiek. Każdy, kto do mnie się zwróci o pomoc, każdy, kto się zwracał o pomoc, zapewniam, że takiej pomocy ode mnie otrzymuje. Lubię pomagać. Każdy ma w życiu jakieś hobby, jedni jeżdżą na ryby, jedni chodzą na grzyby. Ja staram się pomagać. To moja pasja, ona przynosi niesamowite efekty.
No właśnie, takie bezpłatne porady prawne, one są dosyć popularne, a czy one pozwalają panu dostrzec pewne problemy, które pojawiają się w społeczeństwie? Czy to jest tak, że ludzie, którzy korzystają z tych porad prawnych, często ich problemy się powtarzają po prostu?
Tak, to znaczy ja głównie zajmowałem się, zajmuję się pomaganiem osobom, które doświadczają przemocy domowej. Muszę powiedzieć, że gdy zaczynałem swoją pracę, nie sądziłem, że jest to tak wielki problem społeczny. W wielu domach, i to nie tylko w tak zwanych rodzinach patologicznych, ale również w tak zwanych dobrych domach dochodzi do przemocy domowej. Mamy problem z alkoholizmem, z narkomanią i te osoby oczekują pomocy. Jako ciekawostkę powiem to, że tej przemocy doświadczają nie tylko kobiety, ale również dzieci i co ciekawe mężczyźni. Oni również potrzebują takiej pomocy. I muszę powiedzieć, pochwalić się, że właściwie byłem jednym z prekursorów, który zaczął udzielać bezpłatnych porad prawnych. W tej chwili jest to rozpowszechnione, jest wiele organizacji pozarządowych, biur poselskich, gdzie można taką poradę uzyskać.
Chciałbym o to zapytać, czy w momencie takim, kiedy rodzina rzeczywiście ma problem z przemocą, obojętnie kto jest tutaj agresorem, czy da się z tego wyjść samemu?
Oczywiście, to znaczy trzeba przede wszystkim przełamać barierę wstydu i udać się do terapeuty, do prawnika, psychologa. Wygląda to tak, że najpierw zastanawiamy się, czy skorzystać z tej pomocy, czy nie. Później idziemy do prawnika, do psychologa. Musi wytworzyć się też taka więź, więź porozumienia między terapeutą, prawnikiem, bo tutaj trzeba działać kompleksowo. Osoba, która korzysta z tej pomocy, która żyje w toksycznym związku, bo często jest tak, że żyjemy w takim toksycznym związku kilkanaście, kilkadziesiąt nawet lat. Dla...
Czyli, ale z tego, co pan mówi, to jednak potrzebna jest pomoc kogoś z zewnątrz. Samemu sobie z tym nie możemy poradzić.
Różnie to bywa, ale po, tak jak w każdym, tak jak w przypadku choroby, no trudno, żebyśmy sobie sami poradzili. Ta pomoc potrzebna jest, dlatego że inaczej spojrzymy na problem. Dla osób, które doświadczają przemocy, ich problem wydaje się takim olbrzymim problemem. Natomiast po terapii psychologicznej, po wsparciu prawnym, okazuje się po, po pewnym czasie, że ten mega problem staje się małym problemem, który jesteśmy w stanie rozwiązać. To nie oznacza, że udając się do prawnika musimy od razu korzystać z rozwodu czy z jakiejś innej formy. Przede wszystkim trzeba znaleźć źródło przyczyny, co powoduje tą przemoc, bo bywa tak, że dlatego w domu dochodzi do przemocy, bo jest alkohol, bo są narkotyki, bo są środki odurzające. Trzeba spowodować tak, żeby dana osoba poddała się leczeniu, zrozumiała problem. Bywa też tak, że my mężczyźni trochę inaczej myślimy niż kobiety i warto tutaj rozmawiać w tych sprawach. Czasami rozmowa, dialog powoduje, że uda się dany problem rozwiązać.
Widzę, że to bardzo szeroki zakres i rzeczywiście z, z pytaniem trafiłem.
Tak, to byśmy mogli rozmawiać godzinami. E, to jest moja, moja pasja tutaj, pomagając tym osobom. Tak jak mówię, wiele, wiele lat temu, gdy trafiłem do pracy, do schroniska dla ofiar przemocy, gdzie pomagałem osobom, nie sądziłem, że jest to tak olbrzymi problem społeczny. Natomiast warto rozmawiać, warto korzystać z pomocy. Nie możemy trwać w toksycznym związku przez wiele lat. Tutaj zaznaczę, że to nie oznacza, że trzeba przeprowadzać od razu rozwód. Ja muszę powiedzieć osobiście, że sam nie jestem zwolennikiem rozwodów. Bywa też tak, że do mnie przychodzą osoby, które chcą od razu rozwodu. Zawsze mówię, że dzisiaj nie mam ze sobą wzoru pozwu rozwodowego, ale mówię to dlatego i umawiam następny termin, żeby osoba, która chce tego rozwodu, żeby przemyślała sprawę, bo można porozmawiać, rozwiązać inaczej problem. Po miesiącu ta osoba wraca do mnie i mówi, że ona już nie chce rozwodu. Działamy pod wpływem impulsu, emocji. Ważne, żeby te emocje opanować i to samo dotyczy też polityki. Dzisiaj mamy kampanię wyborczą. Dzisiaj wielu kontrkandydatów zaczyna już podchodzić emocjonalnie, że są niszczone banery, że plakaty są niszczone. Wszyscy działamy pod wpływem emocji.
Wydaje mi się, że te emocje są potrzebne, żeby je opanować. Wtedy nasze życie społeczne, życie polityczne będzie zupełnie inaczej wyglądało.
Jak to się mówi, właśnie emocje wprawiają w ruch i to one są początkiem każdego działania. Ale chciałbym zapytać o drugą rzecz. Mówił Pan, że zajmuje się Pan, pracuje Pan w Urzędzie Pracy. Jak Pan widzi te problemy związane z bezrobociem? Jakie teraz bezrobocie jest w Zagłębiu i czy w Pana opinii ono jest zbyt niskie czy zbyt wysokie?
To znaczy, jak dziewięć lat temu obejmowałem urząd dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w powiecie, w którym pracuję, bezrobocie wynosiło dwadzieścia trzy procent. Dzisiaj wynosi pięć i sześć dziesiątych. Dzisiaj nie mamy problemu z pracą. Dzisiaj, jeżeli pan redaktor pyta, jakie są problemy, to ja bym powiedział, że problemy są bardziej z samotnością. Dzisiaj wiele osób, szczególnie starszych osób, staje się samotnym. My pędzimy tak w naszym, w naszej pracy, w życiu zawodowym, że nie mamy czasu, aby spojrzeć na osobę starszą, na osobę, która potrzebuje tej pomocy. Jeden z moich, tutaj jaką taką ciekawostkę mogę powiedzieć, że jeden z moich kolegów, pracowników naukowych, zadzwonił, który udziela lekcji również osobom, które potrzebują takiej pomocy, zadzwonił do niego ojciec i zapytał: słuchaj synu, ile u ciebie kosztuje godzina, ile bierzesz za godzinę? On podał temu ojcu swoją stawkę. Wtedy ojciec powiedział: to słuchaj synu, zapisz mnie w przyszłym tygodniu na godzinę szesnastą, bo chciałbym z, z tobą porozmawiać.
Czyli mówi Pan, że w tym jakby głębokim bezrobociu ten problem jest bardziej natury psychicznej, psychologicznej?
Wydaje, wie pan, panie redaktorze, trudno tu przewidzieć. Wielu ekonomistów, wielu politologów będzie dzisiaj wydawało opinię, co będzie za pięć, za dziesięć lat. Być może jak spojrzymy na, na działalność publicznych służb zatrudnienia, a publiczne służby zatrudnienia są w Polsce od stu lat, ta rynek pracy się zmieniał. To jest trochę jak sinusoida. Dzisiaj jest niskie bezrobocie. Ale czy wpływ, czy gospodarka idzie w dobrym kierunku, czy wpływ tak zwanego pięćset plus, czy on dzisiaj ją ożywia gospodarkę, ale jakie będą konsekwencje za pięć dziesięć lat, historia pokaże. Czy się okaże za chwilę, że może znowu brakować rąk do pracy.
Gdzie chciałby Pan wykorzystać tą swoją wiedzę? Bo na pewno z jakimiś postulatami Pan startuje. Co by było Pana marzeniem? Jakie są cele? Jak Pan tą misję społeczną chciałby zrealizować?
Myślę, że polityka potrzebuje nowej jakości. Jeżeli dzisiaj oglądamy telewizję i spoglądamy na naszych parlamentarzystów, to można sobie zadać pytanie, czy niektórzy z nich nie zasiedzieli się już w tym parlamencie, czy nie są za długo.
Ja jestem zwolennikiem dialogu. Wiele spraw należy rozwiązywać. Moje hasło to zawsze blisko ludzi i stop przemocy. Nie może być przemocy w polityce. Jeżeli będziemy nadal mówić białe to białe, a czarne to czarne, Polska będzie szła w złym kierunku. Musimy ze sobą zacząć rozmawiać. Jedna Polska, wspólna Polska, to silna Polska w przyszłości. I takiej polityki, taką politykę będę prezentował. Taką politykę prezentuję w samorządzie, taką w życiu zawodowym, gdzie zawsze, to co już powtarzałem na początku, liczy się dla mnie człowiek. Dla mnie każdy, kto przychodzi, tą pomoc ode mnie uzyska. Mnie interesuje dobro naszego regionu i dobro naszego kraju. A czy to zrobi PiS czy P O, ma drugorzędne znaczenie. Oczywiście
No właśnie, słuchając tego, co pan mówi, do końca nie mógłbym ocenić, z której opcji politycznej pan startuje, bo to w miarę takie uniwersalne takie stwierdzenie.
jestem wierny jednej partii. Zapisywałem się wiele lat temu do Platformy Obywatelskiej i w niej jestem. Nie jestem żadnym skoczkiem, zawsze wierny. Jedna żona, jedna partia. I chcę realizować postulaty Platformy Obywatelskiej. Chcę, aby polityka wróciła na właściwe miejsce, aby nie było krzyków, emocji. Nie może być tak, że jeden człowiek w naszym kraju decyduje o wszystkim, że jest dzielenie ludzi na gorszy, na, że ktoś jest gorszego sortu, ktoś lepszego sortu. Ja takiej polityce mówię stop. Tego nie może mieć miejsca. Jeżeli ktoś tak uważa, jest największym szkodnikiem polskiej polityki i powinien dawno zakończyć swoją działalność.
Proszę pana, w takim razie zapytam może o jeden element programu Platformy Obywatelskiej, bo dużo tutaj e, mówimy o tym, szczególnie o zdrowiu, o tym o zdrowiu psychicznym, o tym, jakie potrzebne jest wsparcie dla dorosłych, ale też dla dzieci, dla młodzieży. E, z, a państwo mówicie, że, że ten dostęp do lekarza, do specjalisty będzie krótszy. Ja nie pamiętam wyborów, w których ten argument nie byłby podnoszony, a niestety wciąż są z tym problemy. Czy to są tylko puste obietnice?
Myślę, że mam nadzieję, że nie są to nasze puste obietnice. Jak to mówił jeden z wybitnych Polaków, słów jest tysiące, liczą się czyny. I myślę, że po takich czynach Państwo nas poznacie w przyszłości. Oczywiście, że przez te trzydzieści lat wolnej Polski każdy rząd obiecywał, że zajmie się służbą zdrowia, a dzisiaj służba zdrowia jest jaka jest. Sami to widzimy, sami to doświadczamy, jak idziemy na S O R i nagle jest długie oczekiwanie. To nie może mieć miejsca. Nie może mieć miejsca to, że dzisiaj onkologia w Polsce jesteśmy na szarym miejscu w Europie. Proszę zwrócić uwagę, że pewne dziedziny życia, pewne dziedziny medycyny uległy poprawie. Dzisiaj możemy się pochwalić kardiologią, która jest na wysokim poziomie już w Europie, ale jest to zasługi świętej pamięci profesora Religi. Ja mam marzenie, myślę, że ono się spełni, że również onkologia będzie w przyszłości na wysokim poziomie. Nie może być tak, że Zagłębiowskie Centrum Onkologii, które jest wybudowane za kilkadziesiąt milionów, nagle się okazuje, że nie ma kontraktu z Narodowego Funduszu Zdrowia. Nagle się okazuje, że żaden rząd nie pochyla się nad reformą służby zdrowia. Dlaczego? Dlatego, że nam słupki spadną w notowaniach. Oczywiście, że każda reforma powoduje to, Że na początku ludzie będą niezadowoleni. My boimy się nowości, boimy się zmian, ale jeżeli podejmiemy takie działania, za dziesięć lat, jak się tu spotkamy, my albo ktoś inny, powie, że ta ekipa pro-, przeprowadziła słuszną reformę. Musimy mieć dostęp do lekarza. Nie może być tak, tak jak ja miałem kiedyś przypadek, gdzie mój syn yy, zranił się, yy, ma rozciętą głowę, biorę go na ręce, zawożę go yy, do szpitala, yy, wszyscy przepuszczają mnie bez kolejki, nagle pani doktor twierdzi, że ona nie udzieli mi pomocy, bo to nie należy do jej kompetencji. No, nie, nie tędy droga. To musimy zmienić.
Czy,
Zdrowie, to co mówił pan redaktor. Zdrowie jest najważniejsze. Bez tego nic nie osiągniemy.
czy pan ma w tym zakresie jakieś kompetencje?
To znaczy nie jestem lekarzem, natomiast od no, prawie dwudziestu lat zasiadam w radach społecznych różnych szpitali. Widzę, jak jest organizacja tych szpitali. Zasiadałem w Radzie Społecznej Centrum Leczenia Oparzeń w Siemianowicach, w szpitalu w Piekarach Śląskich. Obecnie jestem przewodniczącym Rady Społecznej Szpitala Uzależnień w Gorzycach. Widzę, jak działają te szpitale. Chciałbym, żeby wszystkie, nasza służba zdrowia działała przynajmniej na takim poziomie, jak dzisiaj działa polska kardiologia, przynajmniej tak, jak działa, jak słynie w całej Europie Centrum Leczenia Oparzeń, żeby te szpitale, żeby idąc do lekarza, panie redaktorze, żebyśmy się nie czuli jak przedmiot, tylko jak podmiot. To jest też ważne. Zmienić mentalność na, w całej służbie zdrowia, ale też zmienić nastawienie lekarzy, żeby pacjent czuł się, że idąc do lekarza uzyska właściwą pomoc. Bo jak zachorujemy, czasami jest tak, że jest płacz i nie wiemy, gdzie iść. Mamy, yy, nagle się okazuje, no co robić? No dzwonimy po znajomych, kto ma jakieś kontakty, układy, żeby gdzieś udać się do lekarza. Tak nie może, nie tędy droga. Wreszcie nowy rząd Rzeczpospolitej musi pochylić się nad reformą służby zdrowia.
Mam nadzieję, że się to uda. Na sam koniec pytanie takie jaworznickie. Jak pan postrzega to miasto? Mówi pan, że jest pan raz w tygodniu. To niewiele, ale już coś można zaobserwować.
Panie redaktorze, raz w tygodniu to obowiązkowo na obiedzie u teściów, natomiast z racji tego, że są to osoby już w podeszłym wieku, razem z żoną bywamy kilka razy w tygodniu, ponieważ no, osoby, które mają ponad osiemdziesiąt lat, wymagają tej opieki. Dlatego y, znam y, Jaworzno, widzę, jak ono się rozwija, natomiast moim zdaniem osoby z zewnątrz, która tu nie mieszka, uważam, że nie wszystkie dzielnice rozwijają się równomiernie. Są dzielnice y, Jaworzna, które no, niewiele się moim zdaniem dzieje. Uważam też, że Jaworzno y, też jakby muszą nastąpić pewne zmiany. W ogóle jestem zwolennikiem.
Jakie zmiany?
Wie pan, uważam, że to, co mówiłem odnośnie polskich parlamentarzystów, również odnośnie samorządowców. Uważam, że dwie kadencje bycia prezydentem to wystarczająco. Uważam, że powinna być jakaś nowa jakość w Jaworznie. I to nie oznacza, że to ma być człowiek z Platformy Obywatelskiej, to może być człowiek z innej opcji politycznej, ale bycie szesnaście lat prezydentem danego miasta, to można powiedzieć, to już zawód prezydent.
No ale ludzie głosują, widzą te zmiany, mówią, że one są dobre.
Miasto się rozwija, natomiast yy, silne demokracje to demokracje takie, gdzie jest kadencyjność. I tutaj wprowadzenie kadencyjności od, odnośnie wójtów, burmistrzów, prezydentów, ja osobiście uważam, że to jest dobre rozwiązanie i uważam, że w Jaworznie też czas na zmiany, na nową jakość w polityce.
Dziękuję bardzo za te kilka myśli. Mam nadzieję, że w ten sposób przedstawiliśmy troszeczkę sylwetkę kolejnego kandydata. Naszym i Państwa gościem był pan Marek Węgrzynowicz. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, do zobaczenia.